When you gonna stop breaking my heart?
Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable. Wczoraj była środa, yy, nawet nie wiem, który był wczoraj, ale to nieważne, ważne, że była środa, była aktualizacja i co nowego? E, zupełnie nowa winnica, zobaczymy zaraz, jak ona wygląda, bo tak e, ogólnie y, no zbyt wiele tej aktualizacji nie dodali, ale jedźmy, zobaczmy, jak wygląda ta winnica. Co oni tam nowego, co pozmieniali. O, a którędy? Już dawno nie jechałam pieszo. Nie jechałam pieszo w ogóle, no, nie jechałam tam bez tej przyczepy. Stąd się zmieniła? Chyba, chyba nie. W razie jak sły-, o, ale się ścina, u. W razie jak słyszycie mój głos, to przepraszam was, ale tak dalej jestem chora, dalej mnie trzyma uczulenie, ale no nieważne, już wjeżdżamy sobie tu. Tam, tararam, tam, tam. Uuu. Tam chyba od stajni się nic nie zmieniło, ale tutaj, hmm, ulala. No proszę cię, nie w tym momencie, nie ścinaj mi się. Hmm. Co o tym myślicie? Bo wow, wygląda super. Ale tam się nic nie zmieniło. Hmm. Tutaj niby ta wina, winiarnia, coś, coś, coś. O, lala. No ona wygląda zupełnie inaczej, wow. Nawet drzwi są inne. Dobra, aż wejdę do środka zobaczyć, czy tam coś się zmieniło w środku, ale podejrzewam, że nie. Nie, już na pierwszy rzut oka widać, że nie. Dobra, to wsiadamy i lecimy obady-, obadawać dalej. Obadawać. <laughs> Lecimy badać dalej. To wygląda jak szkoła albo coś. No i znowu flaps. <clears throat> Oj, chyba wrócę do poprzedniego programu. Nie wiem czemu, nie wiem czemu tak gubię F P S-y. Ale, ale jest jeszcze jedna nowość, że podobno jest jakiś tam sześć nowych stylizacji. Yy, zobaczmy, czy to tutaj?
Co to jest? Najnowsza kolekcja. No, ale podejdź bliżej. No, nie za bardzo mi się to widzi chyba. Mm. No niby ma statystyki dobre, ale chociaż te są takie nie najgorsze, ale te... No nie wiem, no raczej nie mój gust, może kiedyś, ale nie teraz. A co do bluzek? Coś, coś jeansowego? Aha, czyli cała można się tak ubrać na... Um... No, dobra. Jest spoko, nie jest najgorsze, ale też nie jest jakieś cudowne i urocze. Te jedne dżinsy są spoczko, ale tamta reszta to tak. No i co, to w sumie y, aktualizacji byłoby na tyle. Jeszcze tylko zobaczymy, czy w Jorvik w plazie coś będzie nowego i no, no tyle, no. Nic więcej nie dodali. Też myślałam, że jakiś szał będzie z, tą, z tym odnowionym wyglądem, a tak wcale nie za bardzo. Okej, wiecie co? Mm, ja teraz y, przytnę tutaj, yy, pójdę ogarnąć mój nos i <laughs> zobaczymy się już w plazie. Okej, jesteśmy już na miejscu. Myślałam, że ten filmik będzie dłuższy, ale no w sumie nie ma co pokazywać. Jest aktualizacja. O, są tutaj też te rzeczy, tak, czyli to są te wszystkie właśnie nowe. Hmm. Pokażcie je z bliska. To takie nie najgorsze, no w sumie no fajnie to wygląda, nie mogę powiedzieć. To jest fajne. Nie widziałam. Nie, widziałam. Ale jazda trzy, naprawdę, to akurat te spodnie są fajne. No nie wiem, sami ocencie, co, co myślicie o tych właśnie tych pół na pół takich. To są chyba krótkie spodenki, ile jeansy albo rajstopy w tym stylu, no nie wiem. Teraz lecimy do końskiego.
O, i tutaj żadnych nowości. No i to jest właśnie to. Dlaczego... No nic tutaj nowego nie ma, no nawet nie mam co pokazać. Czyli pewnie do góry nawet nie ma po co iść, bo byłoby już na stronce. No to co? Tej aktualizacji byłoby na tyle, no. Myślałam, że z tą winnicą to coś więcej. Na przykład Fort Pinta bardzo, bardzo się zmienił po aktualizacji i podoba mi się bardzo. A tutaj no zmienił się jeden budynek czy dwa i to wszystko. Tak praktycznie zostało wszystko takie samo, więc no to też nie jest zbyt wiele. No nie wiem, co wy o tym myślicie? I te ubrania, no nie są takie najgorsze, ale też no jeżeli już tak, to mogli dodać ich trochę więcej. No to jest moje zdanie, wy możecie mieć swoje. Ja bardzo chętnie sobie poczytam komentarze, bo ostatnio coś się cicho pod moimi filmikami zrobiło. <laughs> Mam nadzieję, że to się zmieni. No i tak jak zwykle pamiętajcie o łapkach w górę, o subkach i o tym wszystkim. Pozdrawiam Was cieplutko i cześć!